Do roboty. Potrzebuję twojej pomocy.
Base jedzie spotujący się na wjeździe do mida. Okej.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał. To musiał poczuć.
Okay. siedem pięć, tylko mnie nie przepchnij. I to będzie Gucci bitwa.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał. Tym go nie pokonamy. To musiał poczuć. Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
Gościu jest na stok dziale na A P C R-kach, on może mnie nie przebijać po prostu.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał. Pocisk zrykoszetował.
Uuu. O, przebił mnie raz.
To musiał poczuć. Dorwaliśmy go. Dowódca dostał. Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
On mnie trafia w garnek, który praktycznie nie istnieje w tym czołgu. Wow.
To musiał poczuć. Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał. Kierowca zginął. Stoimy.
Kierownika mi utłukli. Piotrku, damy radę. Bądź dzielny.
Jak witamina D? No, biorę. E, co mogę ci powiedzieć o tierze jedenastym? No, istnieją czołgi tieru jedenastego. O co pytasz?
Tym go nie pokonamy.
X D. Cześć Krzysztof.
Tym go nie pokonamy. To musiał poczuć.
Hej, cichy. Piotrek pojechał, Piotrek pada nam.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
Już tylko ci zostali na tej mapie.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał. To musiał poczuć. To musiał poczuć. Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał. Podpaliliśmy go.
Nie znam się na tym, cichy. Hej, Dominika.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał. Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
To musiał poczuć. Dorwaliśmy go.
Widzowie, w niedzielę składamy modele, a dokładnie jeden model sześćdziesiąt T P z klocków. I będą też klocki do losowania. Dzisiaj robiłem opening skrzynki, którą dostałem od kuriera. Więc w niedzielę streamek z salonu będzie grany. Puzzle już składałem na streamku. Klocków jeszcze nie.
To musiał poczuć. Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał!
A dodatkowo
Gąsienica
mam do was kod zniżkowy piętnaście procent na to, co oferują z Reobrix. Wysłałem wam na czat. Jest timer na to ustawiony.
To musiał poczuć. Pojazd przeciwnika zniszczony.
Palen już kupił. Palen nawet nie czekał na ten. Na losowanie. Od razu cyk, kupione. Jak zobaczył tego sześćdziesiąt T P.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał! Cel namierzony. Nie widzę celu.
Aha, Arta go kliknęła. Macie YouTube też na czat, wam wrzucę.
Gdzieś tu ten is musi być. Tu była arta. Ej, jeszcze lis gdzieś jest. Możliwe, żeby ten iseł był tu ukryty? Całkiem w rogu? Aha. To ja nie mam pytań.
To musiał poczuć. Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał!
Pawian dyszki. U nas B Z, która nie pogra na wieżę. U nich B Z, S T, Jagódka. Może artę zaświecę?
Pocisk zrykoszetował.
A może
Tym go nie pokonamy.
spieprzyłem te pechy?
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał. To musiał poczuć. Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał!
Z czego ty tą S T jeden, S T dwa strzelasz?
Tym go nie pokonamy.
<clears throat> Z niczego.
W dziesiątkę.
A, nasz P Z już zginął.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał. Jednego mniej.
Dwa moraki. Pozdrawiam. Nasz B Z ma trzysta H P.
Dzięki! To musiał poczuć.
Cześć Krzysztof. Cześć Alien. Mm.
siedemset cztery tylko mnie broni już. Mogą jechać do przodu.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał. Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał. To musiał poczuć.
Czemu on nie strzelił?
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
Jezu, gdzie ja strzeliłem?
Czołg zniszczony.
E, to było dziwne przy tym Hori. Aż tak bardzo... On się przecież na mnie obrócił. Wystarczyło kliknąć lewy przycisk myszy. X D. Wbiłem trzy moe na tym, ale nie powinienem. Ostatni strzał też już mi mózg padł. Dobra. Wbite trzy moe z żałosnymi średnimi trzy siedemset pięćdziesiąt osiem, dziewięćdziesiąt sześć bitew. Eee, było osiem dwieście kliknięte na fiordach. Mm, co jeszcze ci mo- co mogę jeszcze wam powiedzieć? No, czołguś mocny. Nie ściągam tych fioletów z niego, bo będę nim grał pewnie na natarciu jakimś. Natarciu, Jezu. Linii frontu. Odznaczam go. No i teraz zostało nam dziewiętnaście czołgów do markowania. Najbardziej z tych czołgów myślałem nad czymś już mniej przyjemnym, ale dalej do przeskoczenia. Myślałem nad Sentinelle.